Podziwu dla was wszystkich, że, żeście tutaj przyszli, jest naprawdę upalnie i to jest ogromnie budujące Podlasianie, że jest tutaj was relatywnie bardzo, bardzo dużo. E, Moim zdaniem, żeby zachęcić, żeby nas było więcej, bo przecież chciałoby się, żeby nas było dziesiątki tysięcy, setki tysięcy, e, miliony, musimy starać się robić wszystko, co w naszej mocy, żeby nie robić tego, co robi strona przeciwna. Oni nas nazywają agentami, antyszczepionkowcami, rewolucjonistami, yy, płaskoziemcami, szurami i tak dalej. Natomiast my czasami, przepraszam, bardzo często też się odwzajemniamy. Mówimy o tym, że to y, oni są idiotami, że są niedouczeni, że nic im się nie chce, y, że są utracjuszami, że im nie zależy na ojczyźnie. Wiecie, próbujemy walczyć tą bronią, którą oni wytoczyli właśnie przeciwko nam. Nie ma co opowiadać po raz tysiąckrotny, że to jest stara zasada dziel i rządź. Ale zobaczcie, Marek tutaj pod tym wspaniałym pomnikiem, gdzie jest napisane Bóg, honor, ojczyzna, wskazał właśnie na te filary niepodległości. Dlatego, że Pan Bóg mówi coś innego. Mówi: kochajcie, miłujcie swoich nieprzyjaciół. Mówi: zawsze wyciągaj rękę, jak ktoś cię obraża, czy nawet ktoś cię bije. Nie odwzajemniaj się tym samym. Dzisiaj z praktycznego punktu widzenia, słuchajcie, my jesteśmy całkowicie bezbronni. My mamy przecież tylko prawdę. No i mamy jeszcze miłość do drugiego człowieka. Przecież większość z nas tutaj robi to nie tylko dla siebie, ale robi to właśnie dlatego, że zależy mu na swoich bliskich. Właśnie tych bliskich, którzy go często opuścili, którzy często go nastygmatyzowali, którzy obrazili ciebie, ciebie, ciebie za to, że powiedziałeś prawdę, że są lekarze, na przykład Stowarzyszenie Niezależnych Lekarzy, czy Apel Naukowców i Lekarzy. I powiedziałeś tylko, weź poświęć piętnaście minut, dwadzieścia minut, pół godzinki na to, żeby się z tym zapoznać. Ale w zamian za to dostałeś stygmat, że jesteś szurem, że wierzysz właśnie w jakieś teorie spiskowe. Nie róbmy tego samego. Róbmy dokładnie odwrotnie. Wysyłajmy komunikaty do tych ludzi, którzy nas nawet dzisiaj obrażają, czy nawet nas ciemiężą, że my to robimy, przyjacielu, też dla ciebie. Dlatego ci dostarczam informacje, chociaż ty nawet czasami mnie obraziłeś, czy coś powiedziałeś właśnie za dużo, czy nie wiem, zamknąłeś swój lokal, to ja po prostu rozumiem, że ty jesteś w innym stanie świadomości, że dzisiaj masz troszkę inną wiedzę niż ja. A co ja mogę zrobić dla ciebie? No tylko tyle, żeby ci dostarczyć informacje i zachęcić cię, żebyś się z tym zapoznał. Bo każdy z nas jest stworzony na obraz Boga, na Jego podobieństwo. Każdy z nas ma w sobie tendencję do bycia dobrym. Ale wtedy, kiedy stajemy w konfrontacji do drugiego człowieka, powodujemy, że dialog jest praktycznie niemożliwy. Ci ludzie, których dzisiaj tutaj nie ma, oni nie są głupsi od nas. Oni po prostu wyrośli trochę w innym środowisku, są w tej chwili w innym otoczeniu. Dostali może jeszcze więcej e, uwłaczających e, Komunikatów w swoim kierunku, może dostali jakieś konsekwencje w pracy. Co możemy dla nich zrobić? Jak nie właśnie dostarczyć im, im informacje, pokazać, że my jesteśmy ludźmi, którzy kierują się dokładnie czymś innym niż ci terroryści, którzy niszczą dzisiaj nasz świat. Czyli nie uzurpujemy sobie władzy nad, władzy nad ich majątkiem, władzy nad ich ciałem, władzy nad ich życiem. Tylko zapraszamy ich do tego, żeby dać opór temu światowemu kłamstwu. Dlatego bardzo was proszę, chociaż Marek, znowu się tutaj ciebie przytoczę, Marek mówi precz z komuną. I chociaż okrasza to tym, że ta e, komuna to dzisiaj jest taka zawoluowana, że to jest jeszcze bardziej totalitarny ustrój niż wtedy. Ale moim zdaniem to prowadzi do pewnego niezrozumienia, bo za czasów komuny to moim zdaniem wolność, o którą wszyscy walczymy, była znacznie większa niż dzisiaj. Mieliśmy własny majątek, ale wywołano protesty, zamieszki, porzucono zakłady pracy po to, żeby potem je rozsprzedać. Dzisiaj powinniśmy robić coś dokładnie odwrotnego. Jedni drugich zachęcać do tego, żeby tworzyć samopomoc, żeby pracować jeden na drugiego rzecz, żeby tych ludzi, którzy są po przeciwnej stronie narracji, żeby nie powiedzieć po przeciwnej stronie barykady, bo to nie są nasi wrogowie. To są po prostu ludzie, którzy nasłuchali się innych informacji, którzy czasami w jakichś emocjach, złości po prostu przyjęli twardo swoją postawę i nie potrafią jej zmienić. Nie potrafią, dopóki nie przyjdzie do nich taka właśnie uśmiechnięta siostra czy brat z radomskiego zrywu i mu powie: ej gościu, zobacz, mam tu dla ciebie paczkę informacji. Zobacz, czy y, ci ludzie ze Stowarzyszenia Niezależnych Lekarzy, jaki oni mają dorobek naukowy, jak komentują aktualną propagandę władzy. Jeżeli coś do ciebie przeniknie, to przyjdź następnym razem. Jeżeli chodzi o honor, powinniśmy wzywać, ale także pokojowo, także pokazywać postawy historyczne. Jak kiedyś żołnierze, jak kiedyś policjanci bronili tego hasła, którym jest honor. Nie warto ich obrażać. Nie warto tych ludzi, którzy dzisiaj są codziennie kompromitowani przez rozkazy, kompromitowani poprzez zasłanianie twarzy. Powoduje to to, że jak przychodzisz do urzędu coś załatwić, czy do sądu, to pierwsze co dostajesz, to załóż przysłowiowy kaganiec, tak? Jak pan nie założy maseczki, to ja nie będę z panem rozmawiał. Ci ludzie są niewolnikami swoich rozkazów. Natomiast przecież wszyscy wiemy, że jeżeli nie będziemy do nich cały czas wyciągali ręki, pokazywali, że jest możliwe także zjednoczenie pośród nich, oni też mają swój rozum, że są ludzie, którzy pomimo tego, że zostali przez nich uciemiężeni właśnie przez ostatnie kilkanaście miesięcy, wpędzani do aresztów, obrażani, szykanowani mandatami, karami administracyjnymi, to ci ludzie po prostu nawet jak będą chcieli zmienić stronę narracji, to nie będą mieli do kogo pójść.
Dlatego moim zdaniem nigdy nie jest za późno, żeby się po prostu nawrócić, żeby to, co zrobiłeś źle, dzisiaj naprawić. A człowiek, który to zrozumie, ja myślę, że sam jestem pewnego rodzaju marnym, ale przykładem takiego człowieka, który zrobił kiedyś bardzo dużo błędów, bardzo dużo zła, ale potem zyskałem przez to właśnie bardzo dużo determinacji, żeby to po prostu ponaprawiać, odpokutować, jak zwał, tak zwał, ale po prostu to, co zrobiłem źle, żeby przykryć dobrymi uczynkami. Ostatecznie ojczyzna. Rzeczywiście ojczyzna dzisiaj wzywa każdego. Ale nie miejmy dużych pretensji do tych ludzi, którzy nie rozumieją dzisiaj, czym jest ojczyzna. Dlatego, że przez lata dezinformowano ludzi o tym, że mamy jakąś niepodległość, że jest jakakolwiek demokracja w Polsce. Dlatego ci ludzie myślą, że ktoś się nimi opiekuje. Co możemy zrobić? Moim zdaniem przede wszystkim naprawdę pokochać drugiego człowieka. Naprawdę mu powiedzieć: przyjacielu, ty dzisiaj mnie hańbisz, ty dzisiaj następujesz na mnie, wystawiasz mi mandat, ale ja to robię też dla ciebie. Może zobaczysz to dopiero za miesiąc, za rok czasu, za, za dwa lata czasu, ale zobaczysz to na pewno, bo taka jest konieczność dziejowa. Jak zamkniesz gospodarkę, musisz wyprodukować pieniądze, to doprowadzi do inflacji. siedemdziesiąt procent ludzi ma dzisiaj kredyty, siedemdziesiąt procent gospodarstw domowych ma kredyty hipoteczne. To będzie katastrofa. siedem punktów procentowych w górę to przy dwudziestoletnim harmonogramie spłat jest rata kredytowa razy jeden przecinek siedemdziesiąt pięć. To jest nie do wytrzymania dla żadnego gospodarstwa, więc tą katastrofę przeżyje każdy. I każdy też z tych ludzi, albo duża część z tych ludzi, będzie pamiętało naszą postawę dzisiaj. Ci ludzie będą szukali zjednoczenia wtedy, kiedy doświadczą prześladowania na własnej skórze. A te prześladowania są niechybne, dlatego że sytuacja gospodarcza w związku z zamykaniem gospodarki po raz kolejny dotknie dokładnie każdego z nas. Tylko tych nielicznych ludzi, którzy są poukładani z władzą, którzy dostaną kolejne tarcze, oni będą na tym zarobieni. Ale dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi straci. I ci ludzie na pewno będą szukali jakichś grup ludzi, którzy od dawna koncypują, próbują znaleźć rozwiązania, jakieś remedium na tą patologię. Dlatego ja wierzę w demokrację odrobinkę, w taką demokrację, która wybierze silne rządy, oparte przede wszystkim o moralności, na moralności, gdzie zobaczymy, gdzie spojrzymy na historię człowieka, kim był w czasach prosperity, w czasach koniunktury i kim był wtedy, kiedy władza zaatakowała otwarcie ludzi. Kiedy wybierzemy władzę, która będzie miała bardzo silną egzekucję, nie będziemy pozorowali tak jak dzisiaj, że jest pięciuset sześćdziesięciu ludzi w parlamencie i pewnie dziewięćdziesiąt osiem procent z ludzi z nich jest tylko od podnoszenia ręki. Już lepiej byłoby mieć uczciwą dyktaturę w Polsce.
Ale jesteśmy w stanie jeszcze raz demokratycznie sięgnąć po tę władzę. Tylko musimy wysyłać pozytywne, optymistyczne komunikaty do społeczeństwa. Naprawdę, koniec z obrazami. Ostatnie, przepraszam, że się rozgadałem, ale zobaczcie, próbujemy często z policjantami dzisiaj dyskutować w taki sposób, że podchodzi policjant, on rzeczywiście jest bardzo często niedouczony. I mówi nam, że nie mamy tam y, możliwości przebywania w sklepie, bo nie mamy tego czegoś na, na ustach. A jak my z nim rozmawiamy? Proszę pana. Proszę się najpierw przedstawić, imię, nazwisko, funkcja, jednostka, dlaczego pan podstawa faktyczna i prawna. To jest mądre, ale to już każdy wie. Natomiast taki policjant, zwłaszcza kiedy jest na kamerce, on po prostu czuje się obnażony. Jest mu wstyd. On po prostu z nami nie pogada. Dlatego może warto czasami tą kamerkę, tą kamerkę odłożyć i mu powiedzieć: kolego, przyjacielu, bracie, jak jesteś Polakiem, to de facto jesteś moim bratem. Proszę cię, weź to już wreszcie zmień. Zyskasz tak przyjaciół na mieście. Nawet jak ci nie powiedzą tego od razu, zaczepią ci potem na mieście i powiedzą: Tobiasz, dobra robota, ja teraz nie mogę nic więcej zrobić. Ale wiesz, my rozmawiamy, my jesteśmy. Moim zdaniem tak dojdzie do zjednoczenia, jak faktycznie nie tylko z powodu przykazania Pana Boga, ale dlatego, że zobaczcie, jeszcze pięć lat temu, dziesięć lat temu naprawdę tu się żyło jak w rodzinie. Były piękne happeningi, właśnie marsze niepodległości, yy, festiwale disco polo, czy nawet tam yy, sunrise, nie popieram, ale po prostu były takie wielkie uroczystości, w której czuć było narodową jedność. Ona została teraz rozbita, bo trochę wciąż próbujemy działać odwetem, czyli tym samym podobnym atakiem, jaki sami zostaliśmy zaatakowani. Kochajmy bliźniego, a Pan Bóg będzie bardzo z nami i będzie przemieniał serca tych przestępców. Trzymajcie się. Brawo! Brawo, brawo.